Wyznacz równania stycznych do okręgu, które są prostopadłe do prostej y równa się x odjąć 1. Prosta prostopadła y równa się współczynnik kierunkowy, czy współczynniki kierunkowe prostych prostopadłych muszą spełniać warunek a1 razy a2, czyli iloczyn tych współczynników kierunkowych musi być równy minus 1, czyli inaczej jeden współczynnik kierunkowy to jest odwrotny i przeciwny do drugiego. Czyli skoro tutaj mam współczynnik kierunkowy w tej prostej 1, to w drugiej prostej musi być minus 1 x dodać b. Czyli po prostu y równa się minus x dodać b. No i teraz tak, ponieważ ta prosta prostopadła ma być styczna do okręgu, to znaczy, że jej odległość od środka jest równa promieniowi, czyli mogę wyznaczyć środek i promień tego okręgu i ze wzoru na odległość punktu od prostej, czyli środka od tej prostej, wyznaczyć, że odległość środka od tej prostej jest równa promieniowi. To jest jeden ze sposobów. Drugi sposób, no, styczna ma jeden punkt wspólny z okręgiem, czyli jak rozwiążę układ równań, ta prosta i ten okrąg, to ten układ równań musi mi dać jedno rozwiązanie. No i tym sposobem będę rozwiązywał. Czyli jest tak, x kwadrat odjąć 4x dodać i zamiast y mam minus x dodać b do kwadratu, czyli x kwadrat odjąć 4x dodać i mam wzór skróconego mnożenia, czyli x kwadrat odjąć 2bx dodać b kwadrat, czyli 2x kwadrat, tu jest x, tu x, czyli x za nawias, minus 4 minus 2b, za nawiasem x plus b kwadrat, czyli 2x kwadrat, no właściwie już mam uporządkowane, czyli teraz tak, mogę policzyć z tego deltę. Delta jest równa b kwadrat, czyli 16, dodać 2 razy 4 razy 2, czyli 16b i dodać 4b kwadrat. To jest współczynnik przy x podniesiony do kwadratu i wzór z dwoma minusami to jest tak jak z dwoma plusami, czyli jest 16 plus 16b plus 4b kwadrat, odjąć 4 razy 2 i razy b kwadrat, czyli minus 8b kwadrat. Czyli delta jest równa minus 4b kwadrat, dodać 16b i dodać 16. I ta delta ma być równa 0. Mogę to podzielić przez minus 4, czyli jest b kwadrat, odjąć 4b i odjąć 4 równe 0. Oczywiście b, nie b kwadrat.
Czyli i wiem, że ta delta musi być równa 0, czyli obliczam, rozwiązuję to równanie. Delta jest równa 16 odjąć 4 razy 1 razy minus 4, czyli 32. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 32, czyli 16 razy 2 to są 4 pierwiastki z 2. Czyli b jest równe minus b plus minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 2 plus 2 pierwiastki z 2 albo 2 minus 2 pierwiastki z 2. No i to b podstawiam do tej prostej i mam dwie takie proste styczne. Jedna to jest y równa się minus x plus 2 plus 2 pierwiastki z 2 lub druga prosta to jest minus x plus 2 minus 2 pierwiastki z 2.